Niewyczyszczony. Jeżeli śledzicie mnie dłuższy czas, to wiecie, że ostatnie 3 sezony jeździłem w tym kasku, czyli Montrailer od Abusa, ale jakiś czas temu otrzymałem nowość na 2022 rok, czyli Modrop. Modrop z systemem MIPS i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam właśnie o tym kasku. Czym różni się od poprzednika, jakie ma fajne funkcje, więc jeżeli szukacie jakiegoś kasku na ten sezon, albo jesteście zainteresowani dokładnie tym kaskiem i w ten sposób trafiliście do mnie na kanał, to witam Was serdecznie. Ja nazywam się Piotr i zacznijmy prezentację tego kasku. Model Modrop przez swoją uniwersalność znajdzie zastosowanie u naprawdę sporego grona rowerzystów, czy to osób rekreacyjnie jeżdżących na rowerach, czy trochę bardziej wymagających na górskich szlakach, albo tak jak w moim przypadku, na przykład na skateparkach, czy w jeździe miejskiej. I zacznijmy od jakości tego kasku, bo to, czy kask jest dobrej jakości, czy nie, wynika z tego, w jaki sposób jest zbudowany, z technologii, które zostały wykorzystane przy tworzeniu tego kasku. I zaczniemy od pierwszej cechy, dzięki której w połączeniu z kolejnymi cechami sami stwierdzicie, czy ten kask jest dobrej jakości, czy to jest jakość, której wymagacie, której oczekujecie, czy też nie i będziecie szukali innego kasku. I pierwsza rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, to to, jak ten kask jest zbudowany, bo zewnętrzna skorupa jest trwale połączona z tą wewnętrzną częścią, która pochłania wstrząsy. Kiedyś kaski były budowane w taki sposób, że ta zewnętrzna skorupa była klejona i z czasem od zwykłego transportu, od używania, od korzystania z kasków po prostu potrafiły się te skorupy odkleić. Ja sam miałem taki kask, gdzie z czasem ta skorupa zewnętrzna latała, trzeszczała, nie było to ani fajne, ani przyjemne, a ponoć zdarzały się też takie przypadki, że w momencie wypadku ta zewnętrzna skorupa po prostu odpadała i potrafiła zrobić więcej krzywdy niż jakby jej w ogóle nie było. Więc tutaj nie ma już takiej możliwości, to jest stale związane ze sobą i na pewno będzie się to trzymać w jednym kawałku. Jeżeli chodzi o poziom bezpieczeństwa, możemy wybrać ten kask z systemem MIPS. Dodatek ten kosztuje parę złotych, ale co dzięki temu zyskujemy? W środku tego kasku mamy taką wkładkę, dzięki której niwelowana jest energia przenoszona na nasz mózg. Czyli w momencie uderzenia nasza głowa nie jest bezpośrednio związana z kaskiem, tylko ma możliwość wykonać ruch rotacyjny o kilka stopni. Wpływa to na to, że ta siła jest przenoszona w sposób dużo mniejszy na nasz mózg i, jak zapewnia producent, bardzo minimalizuje to wstrząśnienia mózgu. Nie znam się na tym zupełnie, nie powiem Wam, jak to dokładnie działa, ale jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej, to odsyłam Was do materiału, który będzie tutaj w karcie i dowiecie się, o co tutaj dokładnie chodzi. Więc myślę, że dodatek w postaci tego systemu, chociaż kosztuje, to jest na pewno warty rozważenia.
Kolejna opcja dostępna w tym kasku za dodatkową opłatą to system Quin, czyli w tym miejscu instalowany jest moduł, który łączy się z aplikacją. Aplikację konfigurujemy i chodzi o to, że w momencie upadku system wykrywa upadek i jeżeli nie zareagujemy w żaden sposób, to on automatycznie poinformuje osoby, które wyznaczyliśmy w aplikacji, o naszych współrzędnych, o tym, że miał miejsce wypadek. No i dzięki temu też możemy podnieść poziom naszego bezpieczeństwa. Od tematów bezpieczeństwa przejdźmy do tematów użytkowych, czyli komfortu użytkowania tego kasku. I ten kask, a propos wentylacji, ma 6 otworów wlotowych i 8 otworów wylotowych. Przednie otwory wlotowe zawierają taką siatkę, taką membranę, moskitierę, możemy to nazwać w różny sposób, ale chodzi o to, że kiedy na większej prędkości wpadniemy w rój owadów, much, to te owady nie wbiją nam się we włosy, nie musimy ich później wyciągać, tylko zostają na tej membranie. I kask może nam się podobać pod względem wizualnym, może nam zapewniać bezpieczeństwo na wysokim poziomie, no ale kiedy nie będziemy mogli go precyzyjnie ustawić i wygodnie z niego korzystać, no to na nic taki kask się zda. I kaski marki ABUS mają szereg fajnych rozwiązań, jeżeli chodzi o regulację. Zaczynając od bocznych pasków, mają one taką trójdzielną budowę, dzięki czemu możemy bardzo precyzyjnie te paski wokół uszu ustawić. Możemy troszeczkę przesunąć sobie do przodu, do tyłu, dzięki czemu ten pasek idealnie na jeden, na dwa palce luzu ustawimy. Nie będziemy się dzięki temu dusili, nie będzie nas to uwierało w okolicach uszu i będzie to tak, jak być powinno. Kolejnym elementem jest to, że osoby, które jeżdżą z długimi włosami, mogą wypuścić sobie przez ten otwór swoje włosy i precyzyjnie wyregulować kask. Kask regulujemy pokrętłem. Pokrętłem, który też działa w bardzo specyficzny sposób, bo nie tylko dociska ono kask na zasadzie tył-przód do naszej głowy, tylko działa na połowie obwodu kasku. Czyli regulując ten kask, zmienia się docisk na połowie naszej głowy, dzięki czemu ten komfort dopasowania i precyzja dopasowania jest na dużo wyższym poziomie. Kolejną funkcjonalnością tego kasku jest regulowany daszek. Możemy go podnieść do góry i kiedy jeździmy w goglach, to tworzy nam się tutaj przestrzeń, tworzy nam się miejsce, w którym możemy umieścić gogle. Tak jak wcześniej wspomniałem, przez 3 sezony jeździłem w kasku Montrailer. Kiedy założyłem ten kask na głowę, to pierwsza rzecz, na jaką zwróciłem uwagę, że jest dużo lżejszy od Montrailera. I rzeczywiście, Montrailer ważył 509 czy 510 gram, natomiast ten kask waży 390 gram, czyli 120 gram różnicy. I jeżeli jesteście świrami, jeżeli chodzi o odchudzanie, o sprawdzenie wagi poszczególnych elementów i bardzo zależy Wam na tym parametrze, to wiedzcie, że te parametry, które producent w katalogach deklaruje, mają dokładne odzwierciedlenie w rzeczywistości, bo zważyłem ten kask i zgadza się to w 100% z tym, co właśnie jest na papierze. Można wybrać wersję lżejszą, czyli bez wkładki MIPS, oszczędzimy wtedy jeszcze więcej gram, no kosztem poziomu bezpieczeństwa, ale mówię to właśnie po to, żebyście wiedzieli, że te dane, które są w katalogach, zgadzają się z rzeczywistością. I tak jak widzicie, jest dosyć sporo elementów w tym kasku. Mamy kilka możliwości konfiguracji tego kasku, jeżeli chodzi na przykład o ten system MIPS czy o system Quin, ale z takich informacji kluczowych dla Waszego wyboru wiedzcie, że oprócz tego, że kask jest dostępny w trzech rozmiarach, to jest też dostępny w różnych wersjach kolorystycznych, ale nie wszystkie wersje kolorystyczne dostępne będą z systemem MIPS. Więc jeżeli zdecydujecie się na ten najbardziej bezpieczny wariant, to on będzie dostępny tylko w trzech kolorach, ale to wszystko znajdziecie na stronie internetowej, na którą Was zapraszam. Link znajdziecie w opisie. Jeżeli zdecydowalibyście się na zakup takiego kasku, to mamy też kod rabatowy na 10% na zakupy w sklepie ABUS, więc może akurat ktoś z Was zechce skorzystać. A z mojej strony na dzisiaj w tym odcinku to wszystko. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, no to napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Jeżeli macie pytania, to też śmiało piszcie. A ja na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem już na rowerze.